Bullet journal sprawia, że jestem zdecydowanie lepiej zorganizowana. Miałam dla Was nagrać, jak tworzę maj, jednak coś mi tam przeszkodziło po drodze. Nagrywałam to wideo, przyznaję się, jednak tak wiele razy przerywałam z jakichś różnych powodów, że w końcu dałam sobie spokój. Natomiast myślę, że mogę przejść z Wami mój kwiecień. Widzieliście, jak go robiłam na początku. Widzieliście moją stronę startową. Tak naprawdę w kwietniu w tej rozpisce miesięcznej nie dodawałam nic szczególnego. Została taka po prostu, jaka była. Jak wiadomo, w kwietniu mamy Wielkanoc, więc też tak trochę wielkanocnie. Oczywiście moje trackery i <laughs> wszelkie wykresy. Mam jakąś słabość do tych wykresów, ja nie wiem. Może powinnam zostać jakimś <laughs> matematykiem, kto ma dużo styczności z wykresami. Moje wdzięczności, czyli to, za co byłam wdzięczna każdego dnia. Starałam się znaleźć dwie takie rzeczy. Czasami to były jakieś drobiazgi. Tutaj mamy natomiast pogodę, <laughs> znowu wykres temperatury rano i wieczorem. Oraz tak jak Wam mówiłam, mam takie stempelki i tutaj już widać, co się działo każdego dnia. Tak naprawdę nie robiłam takich rozpisek tygodniowych, ta jest jedyna. Później już przeszłam do takich zwykłych, codziennych dniówek. I tak jak tutaj <laughs> pierwsze starałam się zachować tę kolorystykę żółto-zieloną, ale jak Wam mówiłam, to nie jest moja kolorystyka, to nie jest coś, co ja lubię. I wróciłam do moich brązów. Takie brązy były u mnie wcześniej, w marcu i ja bardzo je lubię, ale później <laughs> się to jeszcze zmieniło. Tutaj naklejki od SJG Crafts, bardzo fajne, pastelowe, więc postanowiłam je wykorzystać. Są naprawdę urocze, myślę. No i dotarły moje washi tape błękitne w takim akwarelowym wydaniu, który ja naprawdę niezwykle lubię. No i tutaj już właśnie będzie więcej takich niebieskich stron. Postanowiłam też trochę więcej poćwiczyć rysowanie. Kiedyś robiłam to częściej, ostatnio w ogóle, więc takie moje pierwsze jakieś rysunki też powstały. Tak wyglądały moje dni. Zdecydowanie lepiej jest mi, kiedy mam wszystko rozpisane i wiem, co mam zrobić, nie muszę się zastanawiać. Dzień wcześniej po prostu sobie to rozpisuję i już wiem, że muszę zrobić to, tamto czy siamto i jest to naprawdę niezwykle wygodne i bardzo to lubię. Myślę, że też jestem dużo efektywniejsza, kiedy to robię.
I tutaj, jak widzicie, już był długi weekend <laughs> majowy i tu zaczyna się mój maj, tak niebiesko i balonowo, ale już nie będę Wam go pokazywać, ponieważ to było podsumowanie kwietnia. Mam nadzieję, że Wasz kwiecień był udany. Ja mam wrażenie, że mój tak, chociaż pewnie mogłabym zrobić więcej różnych rzeczy, ale gdzieś ta efektywność i to rozpisywanie zdecydowanie bardzo mi pomogły.